Tematem dzisiejszego odcinka będzie problem związany z nierównomiernym zużywaniem się klocków hamulcowych. Klocki hamulcowe nierównomiernie może się zużywać zewnętrzny lub wewnętrzny. Aby ten problem omówić, przypomnijmy sobie, jak ten zacisk działa. Kiedy naciskamy nogą na pedał hamulca, budujemy ciśnienie w układzie hamulcowym. Wynikiem zbudowania tego ciśnienia jest przesunięcie się tłoka hamulcowego i odpowiednia siła dociśnięcia klocków hamulcowych do tarczy hamulcowej. Natomiast kiedy puszczamy nogę z pedału hamulca, musimy spowodować, że klocki hamulcowe odsuną się od tarczy hamulcowej, powodując, żeby ona swobodnie mogła się między nimi obracać. Brak tej szczeliny technicznej będzie powodem nierównomiernego zużywania się klocków lub jednego z nich. I teraz, po redukcji ciśnienia tłok hamulcowy się cofa, powodując odsunięcie klocka hamulcowego od tarczy. Tak. Natomiast drugi klocek, żeby był swobodnie odsuwany, musi być poprawna praca zacisku na sworzniach prowadzących. I teraz w wypadku zacisków od ATE, gdzie są stosowane tuleje gumowe prowadzące sworzeń, wiemy, że tych elementów nie wolno smarować, musi to pracować na sucho. W drugim wypadku, jeżeli nasmarujemy lub niepoprawnie pracują te elementy ze sobą, powoduje to, że będziemy mieć brak szczeliny roboczej z drugiej strony. Podobne rozwiązanie jest u innych producentów. W wypadku tego zacisku sworznie prowadzące poruszają się w jarzmie. Tutaj smarujemy. Brak tego smaru doprowadza, lub nieodpowiedni smar doprowadza do zapieczenia tego elementu prowadzącego i również brak szczeliny roboczej, przez co klocki hamulcowe zewnętrzne będą się nadmiernie zużywać. Nie zapomnijmy też o tym, że przygotowanie jarzma zacisku do pracy powoduje, że ten klocek hamulcowy ma też możliwość odsuwania się. Jeżeli tego nie będzie robił, będzie źle przygotowane, też ta szczelina robocza nie będzie właściwa i dojdzie do uszkodzenia klocków hamulcowych. Może nie uszkodzenia, ale nadmiernego ich zużycia. Innym powodem nadmiernego zużywania się klocków hamulcowych w zaciskach nierównomiernego będzie wadliwa praca mechanizmu załączającego hamulec postojowy, czy to linka, czy sam mechanizm zacisku. To też doprowadzi do uszkodzenia jednego z klocków lub obydwu, zależy na ile ona pracuje niepoprawnie. Są jeszcze problemy związane z samochodami dostawczymi, które mają dużą masę, poruszają się z dużymi prędkościami. Często trzeba tą masę szybko wyhamować. Problem dotyczy w tych samochodach zjawiska polegającego na rozszerzalności pod wpływem działania temperatury. Z zewnątrz zacisk jest lepiej schłodzony, a wewnątrz następuje akumulacja temperatury. I ta temperatura, działając na klocek, powoduje, że on się robi większy. I mimo że działa poprawnie zacisk, ten większy klocek doprowadza do ocierania tarczy o ten klocek i nadmiernie zużywa się często wtedy właśnie klocek wewnętrzny. Myślę, że z grubsza omówiłem problemy, które mogą powodować nierównomierne zużywanie klocków hamulcowych, natomiast Wy pamiętajcie, że zanim zamontujemy nowy zestaw klocków hamulcowych, zobaczmy, jak te stare wyglądały, bo po oględzinach starych klocków możemy dostać bardzo szybko informację, co jeszcze powinniśmy w tym zacisku oglądnąć, na co zwrócić uwagę, żeby problem taki nie powstał z nowym kompletem klocków hamulcowych. Dziękuję.